Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku z Puszkozbierania. Właśnie opuszczam parking koło swojej pracy. Jest godzina 12:07 i dzisiaj mam w planie po drodze odwiedzić 4 parkingi. 3 już widzieliście, czwarty taki dodatkowy, bo zauważyłem go po drodze. No i mam zamiar zobaczyć, czy coś na nich znajdę dzisiaj. Jest czwartek, tłusty czwartek. Pączków się w pracy tak nażarłem, że normalnie ledwo się ruszam. Dlatego to będzie dobry sposób na to, żeby tych kalorii pączkowych trochę spalić. Także ruszam, znaczy już ruszyłem. Jadę, wyjeżdżam z miasta na obrzeża, standardowo po drodze do domu. Także widzimy się już na pierwszym <laughs> z parkingów, z torbą i chwytakiem oczywiście. I na pierwszym parkingu nawet się nie zatrzymywałem, nie zajeżdżałem, bo służby miejskie akurat tam sprzątały, dlatego odpuściłem temat, ale po drodze mam też taki, o, dziki zajazd. Przycupnąłem sobie. Czasami tu zajeżdżałem wcześniej i też zbierałem surowiec, dlatego dzisiaj mówię sobie, tutaj też zajadę. No i zobaczymy, jak tutaj będzie się sytuacja klarowała. Oczywiście śmieciochy stoją. Zobaczymy tutaj w tych tym lasku, czy coś wygrzebie. A dlaczego tak postanowiłem zajechać dzisiaj właśnie na te parkingi? Ano dlatego, że jest czwartek, a w sobotę 1 marca dokładnie chcę kupę papirzaków, ale puszeczki, zobaczcie, jak ładnie <laughs> porozsiewane. 1 marca w sobotę chcę pojechać z tymi puszkami, które mam i sprzedać. Tak jak mówiłem wam, że na koniec miesiąca będę to sprzedawał, no ale że w sobotę mam wolne, to rano będę mógł pojechać. Skup jest czynny w Grodzicznie do godziny 13, bo dzwoniłem. Puszka po 6 zł, nic się nie zmieniło, dlatego w sobotę 1 marca ruszam. No i zobaczymy, ile za te puchy wpadnie. Dobra, pod każdym drzewkiem jakieś śmieciowisko, to standard. Nie wiem, czy tam dalej warto iść. No chyba nie. Dobra, oblecę sobie tutaj to dookoła. Parę puszeczek już jest. No i zobaczymy, ile się uda w drodze powrotnej do domu surowca zebrać. <laughs> No i nieplanowana miejscówka numer 2 dzisiaj, ale nadal po drodze. Także zobaczymy. Tu też kiedyś, dawno temu byłem. Puszki zbierałem. No i zobaczymy, czy dzisiaj też się uda coś wyzbierać. Tu jest kuflowe i to już aluminiowe. Fajnie. Tu już widzę chyba po konserwie puszeczkę. Tak jest, po orzeszkach. Dobra, zabieramy.
O i tak trzeba tempa w wyzwaniu przyspieszać. Jest ładne zrzutowisko. 4 harnasie plus Coca-Cola i chyba widzę butelkę zwrotną. Tak mi się coś wydaje. Tak jest, wareczka zwrotna wpada. A ostatnio fajnie się sprzedały butelki, także można zbierać. Tym bardziej jak są takie ładne, nowe i czyste. Ale to nie problem umyć te butle. O, resztki trzeba powylewać. No i wyzwanie trzeba przyspieszać. Znaczy przyspieszać. No nic na siłę, jak to mówią. Wszystko nadal będzie przy okazji. No ale pogoda zaczyna być bardzo przyjemna, by właśnie sobie takie puszkowe eskapady robić. No przejdę tutaj tym laskiem przy tych dróżkach. O, na pewno parę sztuk wpadnie. Też w komentarzach piszecie, że jesteście ciekawi końca roku. <laughs> No ja też jestem ciekawy. No ale nie śpieszmy się. Niech ten rok trwa jak najdłużej. I tak ten czas bardzo szybko płynie, więc nie przyspieszajmy go jeszcze bardziej. Tu sobie obejdę. No dobra. Tu nic nie widać, tu nic nie widać. Także zawijam dookoła figurki i przelecę się po tamtych krzaczkach. No i dobra, dwie miejscówki zaliczone, a torba tak 3/4. Jadę teraz na te trzy parkingi, które mi zostały po drodze. No i zobaczymy, ile wpadło, ale to już w warsztacie. Słuchajcie, ja chyba nie dojadę dzisiaj na zaplanowane miejsca, bo zobaczcie, przejeżdżałem obok. Tutaj taki plac, gdzie kiedyś działał deweloper, który stawiał nowe bloki, właśnie tamte. No i patrzę, jaki tu panuje syf, a w tym syfie na pewno będzie sporo puszek. Z domysłu tak jest, dlatego zatrzymałem się i je wyzbieram wszystkie tutaj. A jest potencjał, <laughs> jest potencjał. Dlatego zobaczcie, przy okazji po drodze można sobie, to chyba samochód jakiś kiedyś spłonął. No i <laughs> przy okazji można sobie puszki wyzbierać, a są w miejscach wszystkich. Zobaczcie, stara opona jakaś i tu cały, cały zestaw puszek. Dobra, wyciągam tylko surowiec, a resztę niech sprząta deweloper, jak syf po sobie zostawił. No, czy tam kto inny. Jest tu coś jeszcze. Dobra, chyba wszystko. No to patrzcie, o! Jest kolejna gaśnica, pusta i zwrotny leszek. Też zabieram. Puszki gniotę.
<laughs> No dobra, <laughs> widzimy się w następnym miejscu. Już nie mówię, że na tym parkingu, który sobie założyłem, bo nie wiadomo, co to dzisiaj dzień przyniesie. Ale takie tłuste czwartki to lubię, bo jest tłusto w puszki i inne tematy. I hop, jeszcze jedna. Dobra, lecę na łowy. No i słuchajcie, musiałem się przepakować. Pół wora skompresowanych puszek i pół torby skompresowanych puszek. A tutaj z 10 butelek wpadło. Dobra, kamerka 31%. Okej, zawijam się. Może tym razem na ten parking dojadę, lecę. No i dojechałem na ten pierwszy parking, ale wiecie co? Chyba się spóźniłem, bo tam, jak widzicie, stoją wory. Służby tutaj pewnie ogarnęły, posprzątały. No ale zobaczymy, jak już jestem, to się przelecę, bo przypuszczam, że zostało posprzątane tylko tutaj to, co widać. A tam w dole to, co wam kiedyś pokazywałem, no to zapewne zostało. No oczywiście. <laughs> No i puszki, i butelki zwrotne już widać. Dobra, zważywszy na to, że mam <laughs> końcówkę baterii, a chciałbym jeszcze te pozostałe dwa nagrać, dlatego się wyłączam, oblatuję tutaj wszystko szybciutko, no i pokażę wam, <coughs> przepraszam, co wpadło. No a w torbie jest tak 1/3 póki co. Dobra, oblatuję. Gdzie mój chwytak? No cóż, ten parking też ogarnięty przez służby. No ale skoro jestem, to się przelecę. Spojrzę tam w dół, bo tam syf jak był, tak jest i zapewne będzie. Wiedziałem, że bateria nie wytrzyma, no ale cóż, trudno. Jestem już w warsztacie, ten ostatni parking też był posprzątany. Jak widzieliście, służby wzięły się do roboty i trochę to wszystko ogarnęły. No ja też trochę ogarnąłem. Zobaczcie, cała torba z butelkami zwrotnymi pod spodem puszki. Tu worek ten, co przesypywałem, też pół worka puszek jest. Pozostaje to wszystko posegregować, no i zważyć. Jest trochę złomu, jest kolejna gaśnica, no i zobaczymy, ile to do wyzwania dzisiaj wpadnie. A tak jak mówiłem, w sobotę chcesz to wszystko wywieźć, sprzedać, no i dorzucić kapitał już taki w gotówce. Dobra, biorę się za to i za chwilę robię podsumowanie. No to patrzymy, co w ten tłusty czwartek wpadło. <laughs> A jest tłusto, zobaczcie, 13 butelek zwrotnych, czyli 6,50. Tutaj mam złomik w torebce, łącznie z tą gaśnicą i puszkami stalowymi, no to kilogram 172 gramy, po 80 groszy, no to 94 grosze. Zapisuję. No i puchy lądują na wadze 3 kg 82 gramy. Po 6 zł 18,49, po dodaniu 19,43, powiedzmy 19,50 plus 6,50 za butelki, czyli mamy 26 zł. No ja jestem bardzo zadowolony, a teraz wyniosę to na zewnątrz.
I zobaczcie, tak się prezentują moje puszkowe zbiory. Stoi. Te dwa worki połączę, będzie jeden, czyli będzie 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tam trochę, to 6,5, bo te oczywiście zakupione do wyzwania nie wchodzą, a tu jest 30 kg. No jestem pod wrażeniem skompresowania tych puszek. No dobra, moi drodzy, to tak to wygląda. Dzisiaj chyba już ostatnie zbieranie w lutym. W sobotę wyjeżdżam. No i zobaczymy, ile za to wszystko wpadnie. Przypuszczam, że tych wszystkich puszek tu mam spokojnie ponad 60 kg. No ale te 29 muszę odliczyć oczywiście. A może będzie więcej? No zobaczymy. W sobotę na pewno z wami się tym wszystkim podzielę. Dobra, uciekam montować filmik i wrzucam, żebyście mogli to zobaczyć. Trzymajcie się, hej.